W internetowym konkursie National Geographic planetarium w EC1 zdobyło ponad 18% głosów. Kolejne miejsce i 11% zdobyło Hydropolis we Wrocławiu. Choć łódzka instytucja została otwarta zaledwie 8 miesięcy temu, odwiedziło ją już ponad 100 tysięcy osób.
Oferujemy pokazy, które są prowadzone na żywo przez prezenterów, którzy reagują na pytania od publiczności i nieco dostosowują projekcje do tego, co akurat daną grupę widzów najbardziej interesuje. Technologia, która u nas pozwala osiągnąć takie efekty, to jest ten element, który pozwala nam przyciągnąć widzów, ponieważ za każdym razem widzą troszeczkę inny pokaz. Tak jak dwa płatki śniegu nie są identyczne, tak dwa pokazy również, mimo że podobne, nie są absolutnie identyczne.
Wśród łodzian planetarium cieszy się tak dużym powodzeniem, że bilety trzeba rezerwować minimum tydzień wcześniej, a konkurs National Geographic może przyciągnąć do EC1 jeszcze więcej osób.
I mam nadzieję, że przełoży się to na większe zainteresowanie, przyciągnięcie ludzi, którzy nie słyszeli jeszcze o EC1 w Polsce, bo jesteśmy bardzo młodą instytucją. Swoją działalność rozpoczęliśmy taką merytoryczną dopiero w styczniu bieżącego roku, także jak na 8 miesięcy to są wspaniałe wiadomości.
Łodzianie cieszą się, że planetarium jest cudem Polski.
Czytaliśmy, oglądaliśmy w telewizji i na pewno zasługuje na takie miano.
Tak mi się wydaje, że to jest fantastyczna rzecz. W takim miejscu zrobiona zresztą.
Bardzo się cieszę z tego powodu i oby tak dalej. Trzymam kciuki.
Planetarium mieści się w EC1, dawnej elektrowni, która od 1907 roku prawie przez 100 lat zasilała Łódź. Pod koniec 2017 roku ma być tam otwarte Centrum Nauki i Techniki. W przyszłości powstaną też Narodowe Centrum Kultury Filmowej i Centrum Komiksu. Nie po raz pierwszy łódzka atrakcja wygrała konkurs National Geographic. W 2014 roku miano Cudu Polski zdobyło Centrum Off Piotrkowska.